Dzień dobry, dzień szósty. Aktualizacja głodówki. Czuję się dobrze, ale kryzys jest. Jest bardzo duży kryzys. Coraz ciężej mi wytrzymać. Co chwilę jakieś pokusy. I nie wiem, jak to będzie, nie wiem. Zobaczymy. Mam nadzieję, że mi się uda wytrzymać jeszcze z jeden dzień. Nie wiem. Czuję się dobrze, jeżeli o to chodzi. Nie mam żadnych dolegliwości, skutków ubocznych. Umysł pracuje. Jako tako, chyba mi się wydaje, że pracuje. Troszeczkę nie wiem co. Właśnie to. Troszeczkę czasem odpływam, ale nie jest tragicznie. Naprawdę w poprzednich moich głodówkach było dużo gorzej. I miałem więcej dolegliwości, skutków ubocznych, takich jak ból kręgosłupa, ból, nie wiem, dziwny smak w ustach, odwodnienie, różne inne takie małe dolegliwości. I chyba tyle będzie aktualizacji dnia szóstego, bo to w sumie tylko chodzi o tą głodówkę, żeby wam przedstawić mniej więcej, jak to wygląda. Wody piję mniej więcej 3 litry, 3,5 litra dziennie. Jeżeli chodzi o takie sprawy toaletowe, jest normalnie. Co dzień idę do toalety i załatwiam swoje potrzeby, tak jak wcześniej. Nie będę się zagłębiał co i jak. Dziękuję. Do usłyszenia jutro, następnego dnia. Mam nadzieję.